Dwunasty tom, szesnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Aby wejść w wolę Bożą, wystarczy usunąć przeszkodę, wolę ludzką. Wystarczy tego chcieć i wszystko jest zrobione. Kiedy myślałam o świętej woli Bożej, mój słodki Jezus powiedział do mnie: Córko moja, aby wejść w moją wolę, nie potrzeba żadnych dróg, ani drzwi, ani kluczy, ponieważ moja wola znajduje się wszędzie. Płynie pod stopami, po lewej i po prawej stronie, nad głową i wszędzie. Stworzenie musi usunąć jedynie kamyk swojej woli, która choć przebywa w mojej woli, nie dzieli jej efektów, ani z nich nie korzysta. W mojej woli staje się jakby obca, ponieważ kamyk woli stworzenia, jak w wodzie, uniemożliwia jej przepływ z jednego miejsca w drugie. Kamienie jej na to nie pozwalają. Kiedy dusza usuwa kamyk swojej woli, natychmiast zaczyna przepływać we mnie, a ja w niej, i otrzymuje do swojej dyspozycji wszystkie moje dobra, moc, światło, wsparcie i cokolwiek zapragnie. Oto dlaczego nie potrzeba żadnych dróg, ani drzwi, ani kluczy. Wystarczy chcieć i wszystko jest zrobione. Moja wola bierze na siebie wszystko i zobowiązuje się zapewnić duszy to, czego jej brakuje, a także pozwala jej szybować w nieskończonych przestrzeniach mojej woli. Wręcz przeciwnie jest z innymi cnotami. Ileż wymagają wysiłku, walk oraz długich dróg. I choć wydaje się, że cnota uśmiecha się do duszy, to wystarczy nieco gwałtowna namiętność lub pokusa, lub nieoczekiwane spotkanie, żeby odrzucić duszę do tyłu i zmusić ją do przebycia drogi od nowa.